Panie prezesie, kiedy rozmawialiśmy poprzednim razem, był pan pewien wygranej w wyborach.
Nadzieja umiera ostatnia. <clears throat> Myślę, że zadecydował znaczek PSL przy nazwisku na liście wyborczej. Wyborcy kierują się zwłaszcza przynależnością partyjną. No nieskromnie powiem, że drugi wynik, jeśli chodzi o ilość głosów w województwie, jakieś pocieszenie. Co więcej można powiedzieć? No, chciałoby się wygrać, ale wszyscy mają równe szanse i tak to wyszło. Podtrzymałem, że tak powiem, swój wynik z poprzednich wyborów.
Panie prezesie, co w związku z tym chciałby pan powiedzieć swoim wyborcom?
Swoim wyborcom no, chciałbym podziękować, bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy pomagali mi w kampanii wyborczej, no i tym, którzy oddali głosy na liście. Natomiast wyborcom, którzy oddali głosy na pozostałe partie, chciałbym życzyć, aby spełniły się obietnice ich oczekiwania. Wszystkiego dobrego. Wszystkim dziękuję za to, że poszli do wyborów.
Panie prezesie, w dzisiejszej Gazecie Wrocławskiej ukazał się artykuł o tym, że jeżeli Polskie Stronnictwo Ludowe nie dogada się w sejmiku z Prawem i Sprawiedliwością, to stanowiska w województwie działaczy PSL-u mogą być zagrożone. Co pan o tym sądzi?
Myślę tak, <clears throat> że program PSL-u i PiS-u w odniesieniu do rolnictwa, a tym się zajmuję na co dzień, tak, to jest związane z wykonywaną przeze mnie pracą, nie różnią się. Jeżeli miałbym doszukiwać się jakichś różnic, to może w tempie proponowanych zmian. Z tym, że początkowo, kiedy powstawała agencja, byliśmy krytykowani przez między innymi AWS, PiS, całą opozycję za małe tempo zmian, za małe tempo prywatyzacji. Oczekiwano od nas, że będziemy szybciej sprzedawać ziemię rolnikom. Ostatnio jakby, szczególnie w tej ostatniej kampanii, zmieniła się retoryka i PiS akcentował takie stanowisko, preferował, że lepiej jakby powoli to robić, więcej ziemi w państwowych rękach, to większe bezpieczeństwo. To jest takie socjalistyczne podejście do sprawy. Tutaj nie miałbym takiego konfliktu sumienia, jeśli chodzi o realizację programu, ani w zakresie kompetencji czy zadań merytorycznych pod nową władzą. Mógłbym w to wszystko się wpasować. Natomiast myślę, że tempo prywatyzacji, a to nas myślę, że różni tylko w całości tych zagadnień, powinni dyktować rolnicy, a nie minister finansów, tak jak to było szczególnie zarządów Rostowskiego z PO. Tak? Także no, pracować mógłbym, natomiast mam świadomość, że po to idzie się do wyborów, żeby sprawować władzę. Władzę sprawuje się poprzez przenoszenie decyzji centrum na wszystkie pośrednie szczebla. I akurat Agencja Nieruchomości Rolnej jest bardzo polityczną organizacją, kształtuje i realizuje, powiedziałbym bardziej realizuje politykę rolną. No i tutaj jest dla mnie oczywistym, że takie zmiany nastąpią. To jest zupełnie naturalne. Tak było za naszych czasów, tak było za PO i to są newralgiczne stanowiska. Także tutaj kwestia tylko, kiedy to nastąpi. Każdy ma świadomość, że zajmowanie takich stanowisk to jest tylko czasowe. W tym czasie wiele rzeczy nam się udało zrobić. Już za mojej tu bytności sprzedaliśmy około 80 tysięcy hektarów. Realizowaliśmy główny program PSL-u, który mówi, że jednak własność to jest podstawowa wartość. Zawsze tym polscy rolnicy i chłopi się kierowali. Także mam poczucie dobrze spełnionego obowiązku, to już 6 lat. Jeżeli będzie wola, żeby dalej pracować, to jak najbardziej. Myślę, że swoim charakterem koncyliacyjnym się dopasuje. A jeżeli nie, no to trudno. Trzeba znaleźć sobie jakieś inne zajęcie.
Panie prezesie, Władysław Kosiniak-Kamysz został nowym prezesem Polskiego Stronnictwa Ludowego. To zapewne zapowiedź zmian w państwa partii. Jak pan ocenia tą zmianę na stanowisku szefa PSL-u?
No dobrze. Dobrze. Chociaż byłbym niesprawiedliwy, gdybym nie docenił pracy poprzedniego prezesa, również prezesa Pawlaka. Mam wielki szacunek dla wszystkich członków naszych władz centralnych.
No po prostu była taka potrzeba. Potrzeba odnowienia organizacji, odmłodzenia, tak jak 20 lat temu Pawlak, Piechociński, Bury wchodzili jako młodzi jeszcze ludzie. Tak samo i teraz jest potrzeba. W innych partiach lewicowych zwłaszcza widać ten powiew młodości. To jest największy atut, że Kamysz jest młody, był bardzo dobrze oceniany. W Ministerstwie Pracy wprowadził wiele pozytywnie przyjętych rozwiązań i życzę mu wszystkiego dobrego. Myślę, że to jest bardzo, bardzo dobry krok, że już teraz to się stało, a nie czekaliśmy z tym do kongresu.
Panie prezesie, macie swoją reprezentację w Sejmie, to kilkunastu posłów, będzie klub parlamentarny PSL-u. A co dalej z partią?
Partia była, jest i będzie. To jest partia, która ma potężny kapitał. Nie ma takiej drugiej partii, która ma 120 lat. Mamy organizację we wszystkich gminach, w większości sołectw. Mamy swoich ludzi. Jesteśmy potęgą w samorządach. To jest naturalne, że po 8 latach rządzenia partie się zużywają. Po prostu ludzie chcą zmiany. No sądzę, że po 4 latach ci, którzy teraz przychodzą do władzy, będą w podobnej sytuacji, bo nie wszystkie zapowiedzi, nie wszystkie rzeczy, które obiecywali, uda się zrealizować. No i zawalczymy ponownie. No przecież nie poddajemy się. Mamy, jak powiedziałem, tradycję, mamy struktury, bardzo, bardzo chlubną przeszłość, narodową zwłaszcza. A trzeba zmienić nasze postrzeganie jako partii chłopskiej. Nie ma już w zasadzie chłopów. Może gdzieś tam na południu i wschodzie kraju tak. Są rolnicy, też coraz mniej. Tworzy się grupa przedsiębiorców rolnych. To jest grupa nieliczna. I jeżeli byśmy chcieli dalej zamykać się w tym kręgu naszych wyborców, co do tej pory, no to po prostu nie będziemy mieli wyborców. Musimy być partią ogólnospołeczną, ogólnonarodową. I to już zrobił właśnie Kamysz w tym swoim Ministerstwie Pracy. To, że ciągle kojarzono nas z Ministerstwem Rolnictwa, to przekaz był taki i odbiór, że po prostu zajmujemy się tylko tymi sprawami wiejskimi. Będziemy starali się działać poprzez młodych działaczy w różnych środowiskach, Na uczelniach, wśród młodych ludzi. I w tym upatruję, że PSL będzie trwał, tak jak kiedyś Witold powiedział, że Polska powinna trwać wiecznie, to powiem, że PSL też tak jak Polska.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.